Słuchajcie, sprawa jest poważna. Zrobili nam nowe rondo. Jeździmy już po nim około 2 tygodni, a ja jeszcze nie spotkałem jednej osoby, która by poprawnie pojechała. Żeby nadać powagi sytuacji, wyszedłem z samochodu. Główny problem tego ronda to jest tutaj. I w prawo pojedziemy. Idziemy, idziemy.
Ja się nie do końca dowiedziałam, co ten autobus robi.
Co on się nie mieści na ten swój pas, ale...
A bo tu nie wjeżdżamy w ogóle na rondo.
Nie, my bokiem jedziemy.
Okej.
Dwójka, dwójka. Na tym rondzie pojedziemy w lewo.
Wymuszenie pierwszeństwa.
A, no właśnie.
Jak skręcamy w lewo, to trzeba pojechać raz przy lewej stronie. Nie można zająć drugi raz lewego pasa. Czyli to jest moje raz i już wyjeżdżam na pas zewnętrzny. I z kierunkiem prawym opuszczam rondo. Na rondzie w lewo. No i nie skręcisz w lewo, tylko zawrócisz.
Tak? A.
Także to był twój błąd. W lewo.
Źle pojechałem.
Zadanie niewykonane.
Tak. Dobra, to.
Tak.
Skręcimy w lewo na tym rondzie.
Dobra. W lewo na rondzie. Okej. To też takie ciekawe rondo, że tutaj nie trzeba wjechać na nie, żeby...
Trzeba na nie wjechać.
Ale że tutaj w sensie, że tak, w prawo, no.
A w prawo tak.
Dobra. W lewo na rondzie. Czyli tutaj jeszcze sobie skręcam.
No i właśnie to jest ten błąd.
A, nie skręcam tu.
No niestety.
O Jezu, to nie było mnie jeszcze na tym rondzie. To dobrze, że tutaj jestem teraz. Zrobię kółko, co?
Dobrze. I powiem szczerze, z kim bym tu nie przyjechał pierwszy raz, wszyscy robią to samo.
Bo to takie mylące jest mocno. Teraz ja mam pierwszeństwo, więc jadę.
Mhm.
Okej, i teraz dopiero mogę skręcić.
Tak.
Faktycznie, no. Ale to sprytnie zrobili.
No i powiem prawdę, nawet inni kierowcy, którzy tutaj jeżdżą, też widzę często pomyłki, wyjeżdżają z tego pasa lewego przez tą ciągłą, ale robią ten sam błąd, także no nie jest to do końca tak idealnie czytelne i zrozumiałe.
Mhm. No to prawda.
Pojedziemy na tym rondzie w lewo.
No tutaj. Wow.
No i w tym momencie popełniłeś błąd.
Dookoła. I w tym momencie to jest oblany egzamin, czy jeszcze nie?
Nie, to nie jest oblane, no bo z jakiego zagrożenia nie zrobiłeś.
I tutaj, tak? Tu.
Tak.
A te rondo jeszcze jak ja właśnie robiłem kursy, to one w trakcie budowy było. Tutaj nie było tego ronda, tylko tutaj...
Jeszcze po nim nie jeździłeś, pierwszy raz jeździsz.
Tak. Tutaj były roboty drogowe i było...
To cię pocieszę, że jeszcze nie jeździłem z osobą, co by poprawnie skręciła tu w lewo.
No. No bo to jakiś miesiąc temu to rondo zrobili chyba.
Nie, to jest raptem otwarte z tydzień.
No to jeszcze właśnie lepiej. W prawo, tak?
Jeszcze czekamy, bo tu jest jakiś wjazd.
Mhm.
No i tu dopiero. Jedziemy w jedno miejsce, gdzie chcę zobaczyć, jak się zachowasz.
Mhm.
<laughs> Bo z wszystkimi, co tam jeżdżę, jeszcze poprawnie się nie zachowali.
Mhm.
Ty już masz pewne doświadczenie, bo już egzamin zaliczony. <laughs> To jestem ciekaw, jak ty pokonasz to skrzyżowanie.
Tak. Mhm.
Uprzedzam cię po to, żebyś <laughs> był bardziej uważny.
Mhm.
Zapierdzielę na nas lusterko któryś. I w lewo jedziemy.
I chyba się na tym złapałem właśnie.
No właśnie o to chodziło.
<laughs>
<laughs>
O.
Dwójkę daję. Widzę, że miałeś takie zawahanie,
Tak właśnie.
ale summa summarum <laughs> pojechałeś nieprawidłowo.
Tak.
Zawracamy.
A jak znowu to... A wczoraj oglądałem filmiki z tego ronda. Naprawdę.
<laughs> A ja tak celowo sobie podjechałem, bo byłem ciekaw, czy pamiętasz ten układ, czy nie.
Tak.
Ja z tymi rondami to jest...
Dwójką. Sprzęgło, sprzęgło.
O Boże,
Teraz.
A co to jest? Boże. Tak, tutaj w lewo.
Tak miało być w lewo.
Na ten pas.
Na prawy pas.
Na prawy. I tu.
Nie, to jest byłoby prosto lewo, to jest tam.
Prawo.
I teraz kierunek do wyjazdu. Pieszo, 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 pieszo.
Mogę jechać.
Mhm.
Lepiej powolutku jechać.
Tutaj trzeba wiedzieć, że jak się jedzie w lewo od tej strony, to trzeba jechać tak jak pas prowadzi. Wjeżdżam i potem prawym jest wyjazd. Troszeczkę tu jest zamieszane, bo tu wszyscy się mylą.
No. A ja na rondach na wszystkich nie wiem.
Tak?
Chyba na małych. Dobra.
No nie idzie, muszę podjechać tam, tak?
Do trójkątu patrzymy pusto, to jedziemy.
I co, jadę?
No i w tym momencie pani musi zrobić jeszcze jedno koło, bo niestety z tego pasa się nie wyjedzie.
Aha. Jestem na tym, więc... I jadę.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Tu jedzie pani tym pasem.
I teraz, tak?
Nie,
Jeszcze nie?
nie ten wyjazd, to jest ten wyjazd, kierunek prawy.
Nic nie jedzie, jadę. No właśnie, już gdyby nie pan, no to już...
No to pojechała pani prosto. Dwójką po takich miejscach.
O, źle pojechałem.
No to niestety kółko wokół ronda. Pojedziemy w lewo.
I co tam? W prawo, tak?
No mieliśmy tu pojechać, ale nie pojedziemy, bo jest ciągła. Trzeba zrobić jeszcze jedną rundę i pojechać prawidłowo. Nie tu, nie tu.
Oj. Sorry. No co?
Sorry.
No co? Tu w prawo?
Nie tu, tam gdzie mieliśmy pojechać.
No dobra, to pan mi powie teraz, bo się zamotałam.
Tu, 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 nie tu.
Tu. Nie.
Tu. To jest nasze lewo.
Z tamtej perspektywy, dobra. No i co? Zdarza się.
No i właśnie tu się wszystkim to zdarza.
I to jest ten, to właśnie to miejsce?
I to jest to miejsce.
<laughs> No i dobra. <clears throat>
Także dołączyła pani do klubu.
Słucham?
<laughs> Uwaga, krawężnik.
Dobra, co my tu mamy? Balony jakieś.
Na tym rondzie zawrócimy.
<clears throat> Na tym zawrócimy. No okej.
Zawrócimy.
Sandra robi zawrotkę.
Odpuszczamy sprzęgło, wolniej jedziemy, bo za szybko.
Poczekaj, Niuniuś.
Nie tu, tylko tym pasem trzeba zawrócić.
Czemu? Ale zawracamy.
No zgadza się. I trzeba teraz tu.
Dać kierunek.
Kierunek. Tak. A jakbyśmy pojechali na lewy, to byśmy musieli znowu rundkę robić wokół ronda. Pamiętać trzeba pewnie.
Fakt. Trzeba patrzeć na to, co jest narysowane.
Tak. I tak jeszcze troszkę do przodu dalej.
Właśnie. To są niektórzy, którzy potrafią w przyszłość patrzeć, ja nie umiem.
Można było tak sprawnie wykorzystać wtedy, jak odblokował autobus.
Tak. No właśnie nie wiedziałam, w którą stronę skręca.
No bo on jechał cały czas z kierunkiem, ale w którymś momencie go chyba przerzucił. Dwójka. No i brak kierunkowskazu.
Mhm. Tak.
Już jeździliście po tym rondzie?
Nie.
Nie pierwszy raz?
Pierwszy raz, ale widziałam już, no. Widziałam to rondo.
<laughs> No bo już nie spotkałem jeszcze z osobą, która poprawnie pojechała, a tu widzę, że poprawny przejazd. Żeby był kierunek, to już w ogóle ideał.
Tak, właśnie. O.
<clears throat> Pojedziemy. <clears throat> Pojedziemy sobie na następnym skrzyżowaniu w lewo.
Okej. Wiem, że były remonty, więc światła nie działają?
No tutaj coś się zepsuło. Na tory nie wjeżdżajmy, nie wjeżdżajmy. Sprawdźmy prawą stronę. Pusto, to możemy tam teraz wjechać, tylko jeszcze lewą patrzymy. I tak nam dobrze trafiło, bo nikogo sprzeciwka nie ma.
Mhm. No tak, bo wszystkich trzeba by przepuścić.
No.
I tramwaj jeszcze.
<laughs> Tramwaje też. No i teraz mamy luzik.
Trzymamy się tego pasa.
Mhm. No i tutaj zmiana pasa była niepotrzebna. Bo teraz pani teraz jest ciągła.
Jak to?
Teraz trzeba zrobić jeszcze jeden objazd. Nie tu, nie tu. Pani powinna zająć sobie pas tutaj ten prawy.
A, no. Zewnętrzny.
Zewnętrzny.
Teraz już możemy zjechać.
I teraz kierunek prawy i pani może zjechać. A tak to jest ciągła linia i pani nie może.
A.
No jak widzicie, egzaminy tu jeżdżą bardzo rzadko. Wiedziałbym nawet, że tu wcale nie jeżdżą. Dobra, nie będę czekał dłużej. Idę sobie.
Nie, bo no to naprawdę. Ale do wiosny czekać, to wszystko zapomnę.
To dwa podejścia do egzaminu były.
Tak. No, a później już na drugim zrobiłam wszystko, parkowanie, zawracanie i...
A jeździłaś to po tym Bemowie? Znasz to trasę?
Trochę znam, nie, tak miałam tylko 2 godziny. Znałam trochę tych rondo z dziurą, trochę oglądałam pana filmików, <laughs> dużo oglądałam pana filmików.
Rondo z dziurą?
Jest takie tam, nie wiem jak ono się nazywa, jest takie, co jest dziura, jest takie barierkami i jest dziura.
A, to rondo na wiaduktach.
Tak, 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 o.
Rondo z dziurą to pierwszy raz takiego określenia słyszę.
No, o, tu skręcamy.
Mhm.
Ja, tramwaje.
No i zagrożenie.
Po co? Po tramwaje.
Bo trawa jest.
To nie jechałam, po co mogę się usprawiedliwić.
To nieważne.
Wiem, to moja wina.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj sprzęgło.
Tylko nie wiem, gdzie jest sprzęgło.
Dobra, jedziemy.
A, czyli tu muszę uważać i już by było po ptakach.
Zawsze jak masz zielone światło i przecinasz torowisko, to tramwaj też ma zielone.
No. Dobra. Teraz pamiętałam. O, widzi. Tu nie byłam, tylko się tak usprawiedliwię. Ale dobra, no wiem. O, tutaj może być ten prawoskręt, ten, nie, no.
Nie wiem, czy trójkę włączyć, nie widziałam tego znaku.
Nie zaszkodzi trójkę wrzucić, to potem mamy rondo, nad przed tym rondem z powrotem dwójka i na tym rondzie zawrócimy.
To znowu. Idź, proszę bardzo, proszę, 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 zatrzymałam się. Jedyneczka. Czy nie ma nikogo? Nie. Surykatka, pozycja surykatki. Czego ty dzisiaj tak gaśniesz? Po prostu nie chcesz. Chciałaś dobrze jechać. Trzeba się zatrzymać. O, ja nie wiem, co on tak mi dzisiaj.
Jedziemy.
Jedziemy.
To jest wszystko kwestia podtrzymania sprzęgła.
Tak.
Za szybko przeskakujesz.
Idziemy tak, tak, tak. W lewo ciągle. Tu, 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 tu. To ja nic tu nie widzę. Tak, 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 tak. I chyba po tym pasie byśmy... Ja nie wiem, na jakim jestem pasie, ale dobra. I tu.
Nie, tu jest ciągła linia.
A, to nie widziałam tej linii.
Jedziemy, jeszcze jedno kółeczko trzeba zrobić.
Gdzie dziecko idzie? Proszę. Proszę, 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 kochany. Wstąpiłam cię. Tu idziesz? Idziesz. Idzie. Trzeba siedzieć w szkole już tu, będą mi chodzić. Już nikt, żeby dziecka nie przyjechać. Boże. Tu stop.
Jedziemy.
O, wiem, gdzie pan mówił. Mam jechać na ten prawszy pas.
Tak, ale mówisz prawszym, a wjeżdżasz na lewszy.
Ale tu? Nie? Na prawszy. Okej, dobra, to tu prawszy, tak?
No tak.
I tu pan chciał w lewo, to tu jest w lewo.
Tak, ale odpuść, bo zobacz, przybierasz tamtego pasa.
Okej, dobra, sorry. To rondo jakoś nie idzie mi dzisiaj, nie wiem. Ja usprawiedliwiłam to śniegiem. Spotkamy się w styczniu, będzie cieplutko, to panu pokażę, jak ja jeżdżę.
No tak, tak, to jest taka pora, gdzie jest lato.
<laughs> Rondo.
Pojedziemy prosto na tym skrzyżowaniu.
O ruchu okrężnym.
Tak.
Dobra, prosto to ten. To nie znajduje się na drugiej połowie jezdni. Dwójka. Jest na dwójce.
Jedynkę dajemy. To jest trójka.
A, <laughs> dobra, tego nie było.
Wytnie się.
Wytnie się, wszystko się wytnie.
<laughs>
Żeby z mojego egzaminu tak wszystko wycinali. <laughs> Dobra, panie tutaj ten, tu. Panie w ten, mówię do tego pana, a to pani chyba. Mini, mini.
Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy! Bo jak ja teraz psa podgazuję. A nie, dobrze, nawet ładnie poruszyłam.
Mhm.
Tak, na...
Ojej, tam jest korek, to nie jedźmy tam, to skręćmy w lewo.
A!
A to bez kierunku jedźmy już.
Dobra, bez kierunku w końcu.
Ale trzymać sprzęgło.
Puściłam?
Hamulec, bo za nami samochód stoi. Trzymać je.
Dobra, staram się. Tu? Tu się zmieszczę?
Tak, no bo po co nam stać w korku?
I tu po tym.
Mhm.
Tak, szeroko.
I pas prawym zewnętrznym, zewnętrznym tu o prawy kierunkowskaz.
Zewnętrzny, tu jest jeszcze zewnętrzny. Ja naprawdę nie widzę tego pasu.
Dwójka.
Co ja się robię? Dwójka, że on tak się dziwnie zachowuje.
No bo się na jedynce jeździ, to on się też denerwuje i zaczyna ryczeć.
No tak, no to właśnie. No ma rację. O Jezu.
Ostrożnie, bo to jest skrzyżowanie równorzędne.
Patrzę, patrzę, patrzę,
Patrzę, to nie wszystko. Trzeba dostosować prędkość, bo co z tego, że zobaczę, że samochód jedzie, jak w niego wjadę i w poślizg wpadnę.
No pan ma rację.
Zatrzymajmy się przed tym przejściem.
Proszę.
Taka jest droga hamowania.
Co ja zrobiłam?
Taka jest droga hamowania.
Jezu.
Chciałem pokazać, jaka jest droga hamowania.
O cholera, no to faktycznie ma pan rację.
Jedziemy.
Jezu. Nie, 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 nie. Zbieram wszystkie argumenty, że nie będę zdawać w grudniu.
No rowerzysta nas. Uwaga, nie za szybko, bo go skasujemy.
Jezu.
Dwójkę dajmy.
Nie. Ja już nie chcę jechać, chcę do domu. <laughs> Serio, wie pan co, ja już tu nie mam siły. Trójka?
Pojedziemy w lewo. Jak widzisz, że skończysz na podwójnej, po co go omijasz w takim miejscu?
Czyli zatrzymać się wtedy?
No przepuść go. Chcesz skończyć za to egzamin?
Bo nie do końca.
No jedziemy, możemy razem jechać.
Tam wjeżdżam.
Sprzęgło odpuść.
Kierunkowskaz i
No i to był twój błąd.
przejechałem jakąś linię.
Nie, nie pojechałeś prawym. Nie, nie, no przecież ciągła linia.
Cały czas.
Musisz teraz kółko zrobić.
A kurde, bo ja tu nie widzę. Tam jedzie. On wyjeżdża, dobra, to mogę jechać.
Nie, to już widzę, co pamiętasz, już się nie pomylisz.
Oby. Teraz to ja na świeżo, bo ja znając mnie, to ja mogę jeszcze potem to oblać.